Faktoring online to rozwiązanie dla przedsiębiorców, dzięki któremu możesz sprzedawać faktury z odroczonym terminem płatności za gotówkę. Wyślij wniosek, podpisz umowę i otrzymaj zaliczkę od razu, bez czekania na cesję. Wypełnij formularz online, wpisz dane Twojej firmy, kwotę limitu, jaki jest Ci potrzebny oraz numery N I P odbiorców faktur. Następnie zweryfikuj numer rachunku bankowego. Pamiętaj, aby wybrać rachunek, który znajduje się na białej liście podatników V A T. Wysłanie wniosku jest bezpłatne i niewiążące. Gdy otrzymamy Twój wniosek, zadzwonimy do Ciebie, opowiemy Ci o szczegółach i odpowiemy na wszystkie Twoje pytania. Następnie przeanalizujemy informacje zawarte w formularzu i wydamy decyzję o przyznaniu limitu faktoringowego. W kolejnym kroku wyślemy Ci umowę oraz ogólne warunki finansowania do przejrzenia. Jeśli zdecydujesz się nawiązać z nami współpracę, możesz podpisać umowę elektronicznie za pośrednictwem platformy Autenti lub tradycyjnie w obecności swojego opiekuna lub za pośrednictwem kuriera. Gdy tylko złożysz podpis i potwierdzisz współpracę z odbiorcą, wyślemy Ci część środków w ramach przyznanego limitu. Resztę kwoty po potwierdzeniu cesji przez klienta. W ramach usługi zyskasz dostęp do odnawialnego limitu faktoringowego, kwoty, w ramach której możesz finansować dowolną liczbę faktur. Na koniec otrzymasz dostęp do strefy klienta. Po zalogowaniu się możesz zgłaszać faktury do finansowania, zarządzać limitem faktoringowym oraz dodawać i usuwać odbiorców. Od tej pory przelewy za sprzedane faktury będziesz otrzymywać automatycznie. Cały proces wnioskowania i realizacji odbywa się online. Wypłacamy zaliczkę bez czekania na cesję, tuż po podpisaniu umowy. Finansujemy należności do kwoty stu pięćdziesięciu tysięcy złotych bez weksla. Skorzystaj z faktoringu w PragmaGO i zadbaj o płynność finansową swojej firmy.